Cześć kochani, witajcie na kanale AgnesBeauty Vlog i zapraszam Was na podwójną premierkę. E, witam Was w nowym roku. <laughs> Jeszcze nie miałam okazji to się z wami przywitać e, w nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. E, na ten rok życzę Wam samych sukcesów i samych dobrych dni. Jak najmniej tych złych. E, i tego, jak tam sobie zażyczycie. Dobra. A zanim przejdziemy sobie do tej podwójnej premiery, mm, bo jak wiecie, Super Linie wyszły w poniedziałek, e, szmaragdowe dolary wychodzą dzisiaj, wyszło dzisiaj, także mamy tutaj podwójną premierę. E, zanim przejdziemy do tej, do tej premierki, to słuchajcie, takie małe ogłoszenie parafialne. Po tej, mm, po tym filmie w piątek pojawi się zdrapa z numerem dwudziestym trzecim, zaległy. W sobotę pojawi się zdrapa z dwudziestym czwartym, a w niedzielę wstawimy podsumowanie zdrapmasów. We wtorek najprawdopodobniej wrzucę Wam ulubieńców roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc taki rozkład jazdy. I we wtorek zdradzę Wam coś fajnego, co szykuję jak zmianę na moim kanale. Małe zmiany będą, także dobra. Sami zobaczycie. Pamiętajcie, aby ten kanał oczywiście subskrybować, komentować i dawać łapki w górę. A my teraz przechodzimy do tej podwójnej premiery. Dobra, zacznijmy najpierw sobie od Super Linii, no bo one wyszły w poniedziałek. Mm, Super Linie, kochani, jest to zdrapka za pięć złotych, do wygrania siedemdziesiąt pięć tysięcy. Tu się nic nie zmieniło, zmieniło się tylko tyle, że mamy pomarańczową szatę graficzną. Mamy dziewięć stopni wygranych, od pięciu złotych do siedemdziesięciu pięciu tysięcy. Ja mam zdrapki z numerem trzydziestym szóstym i trzydziestym piątym. Sama wybierałam, ponadrapiowałam, pozostawiałam sześć symboli, żebyśmy tutaj długo nie siedzieli. I słuchajcie, lecimy z tym. E, I mamy, kochani, krabika do szukania. I ja tak zobaczę z za kamery. No nie mamy krabika niestety. Gwiazdeczka. E, gwiazdeczka jest, oczywiście, że jest. Jeszcze może Was bardziej przybliżę. Wydaje mi się, że teraz będzie jeszcze lepiej. Gwiazdeczka była tylko jedna. Dalej szukamy łodzi. Tutaj mamy łódź. Tutaj potrzebne są tylko klapki, ale tu są potrzebne klapki i byśmy wygrali. Tak samo moneta. Wszędzie e, potrzebna nam jest moneta. Mamy tu jeszcze jedną łódź. I tyle. Dobra, kolejny symbolik to lody. A lodów nie ma. Dobra, serduszko. Serduszko mamy tutaj. Mamy tu serduszko. I mamy jeszcze na samej górze serduszko. O, tu jeszcze są trzy serduszka. Zobaczcie. Jedno, drugie i tutaj trzecie.
No to może Biedronka, zobaczcie, wygramy może. I ostatni symbol to leżak. A leżak tutaj mamy jednego, nic nam leżak nie daje. No niestety. Zdrapka chyba jest pusta. Zobaczymy na kontrolne. T B R. Niestety. Zdrapka pusta. No co by się oczekiwać, jakbym kupowała zdrapki. E, dalej mamy zdrapkę z, z, z numerem trzydziestym szóstym. I szukamy teraz... O! Serduszka. Zaczęli, kończyliśmy prawie serduszkiem i zaczynamy od serduszka. Tutaj mamy serduszko i tu jeszcze mamy serduszko. O, kwiatek i wygrawamy. Dobra. Dalej mamy roleczki. Czy są gdzieś roleczki? Są roleczki tutaj. I są roleczki tutaj. Okej. Tutaj mamy, słuchajcie, piłeczkę. No i są aż trzy piłeczki. Proszę. I tu jeszcze jedna piłeczka. Okej. Dalej. Krabik. Jest krabik. Tutaj. Jakoś tak, słuchajcie, niewygodnie siedzę. I tu jeszcze są dwa krabiki na końcu. Się zgubiły krabiki. I tyle. Dobra. Dalej. Przedostatni symbol to księżyc. Tu mamy jednego. Tu mamy dwa, ale nas blokują. Blokują nas konkretnie. Tak samo i tu mamy jeszcze księżyca. No dobra, i ostatni symbol to okulary. A tu okulary nam nic nie dają. I chyba wszystko. Czy tak szybko zerknę, czy czegoś nie pogubiłam? No nie pogubiłam. I mamy, słuchajcie, R B L. No niestety. Ta e, premierka okazała się być pechowa. Dobra, przechodzimy teraz do dzisiejszej premierki, czyli do szmaragdowych, szmaragdowe dolary. Podpowiedzcie mi, dajcie mi znać w komentarzu, bo mi się wydaje, że zdrapka chyba było coś podobnego, był chyba szmaragdowy dolar. Chyba była też taka zielona i ona też była, i tylko ona była za piątkę, ta jest za dyszkę. Yy, I tam się szukało chyba takiego diamenciku. Chyba tak. Takiego, yy, nazywali często to, yy, ci, którzy drapią zdrapki, to nazywali to często taką drożdżówką. I chyba był szmaragdowy dolar. Yy, teraz mamy szmaragdowe dolary. No i to jest zdrapka za dziesięć złotych, możemy wygrać pięćset tysięcy. E, oczywiście mamy taką słynną naszą e, grafikę, czyli drapiemy od góry do dołu. Zdrapka zdrapana będzie w dziesięć sekund. Mamy dwadzieścia szans na wygraną, musimy szukać diamenciku bądź podkowy. Podkowa mnoży na wygraną razy dwa. Mamy dziewięć stopni wygranych od dziesięciu do pięciuset tysięcy.
I ja mam dwie takie zdrapeczki. E, mam zdrapeczkę z numerem trzecim i dwadzieścia jeden. Zacznijmy sobie od dwudziestki jedynki. No i tutaj szukamy diamentu bądź podkowy. A mamy pik, awokado, trefl. Bardzo fajnie się drapie. Także to nie mogę tego, nie mogę zarzucić. Fajnie się drapie. No i zobaczymy, czy coś tam mamy wygraną. E, wkład mamy trzydzieści złotych. Na odcinek ogólnie. Mamy dwie, dwa szmaragdowe dolary za dyszkę i dwa, y, dwie super linie. Dobra. Na razie mamy, słuchajcie, pusto. Jest garniec, który nam nic nie daje. Winogrono, serduszko, ker. I jabłko, korona i muszla. Niestety, zdrapa pusta. Jeszcze zobaczcie kontrolne. C, B, G. Niestety, zdrapeczka pusta. Bardzo mnie to smuci. Bardzo, bardzo. No i teraz mamy zdrapkę z moim ulubionym numerkiem, czyli z numerkiem trzecim. O, może tutaj w trójce coś będzie fajnego. A mamy biedronkę. Pik, śliwka, dzwon, klucz. A przypominam, że szukamy diamentu bądź podkowy. Ananas, korona, arbuz, znaczy melon, garniec, cytrynka, tęcza, winogronko, muszla, wiśnie, no i co? Będzie pustak. Karo, awokado, kwiatek, jabłuszko, trefl i serduszko. No niestety. Tu kontrolne mamy D, D, L, H. Prawie D H L mamy. Dobra. No niestety, zdrapeczki okazały się być puste i pechowe. Kochani, jeszcze mam tutaj jedną zdrapkę w zanadrzu. Kupiłam tak na pocieszenie. Zobaczcie, ekstra linie, ale zobaczcie, jaki mają piękny kolor. Zobaczcie, to po prostu są przepiękne. I to są, to jest zdrapka z numerem ósmym, więc czasami ósemki są dla mnie szczęśliwe i może ta zdrapka będzie szczęśliwa. Także, no co kochanie, drapiemy. Przepiękny kolor ma, taki piękny różowy, zobaczcie. No cudowny. Jak zobaczyłam to, ja mówię, nie, no muszę kupić. Dobra, przybliżamy i drapiemy. I szukamy, kochani, takiego symbolu jak słonik. A jest słonik, oczywiście. Mamy tutaj słonika. Dalej. No dalej już nie ma słonika, ale ważne, że chociaż jeden jest. Dalej, biedroneczka. Biedroneczka jest tutaj.
I tylko jedna biedroneczka. Pff. Tęcza. Mhm. Patrzymy za tęczą. Jest tęcza tutaj. Zobaczcie, brakuje nam wiatraka, ptaka lub kości. I, ale to znowu będzie brakowało nam kości. Kurczę. Dobra. Serduszko. Znowu serduszko. Kolejny raz mamy w liniach serduszko, ale te serduszka nam coś nie chcą dawać wygranej. Dzwona miałam. Miałam dzwona. Widzicie? Ja jestem czasem ślepa. I parasol też był, czy nie było? Nie było. Dobra. Serduszko, serduszko szukamy. Tu już mamy jedno serduszko. I tam już na górze nie ma. Dobra, dalej lecimy z okularami. Okulary, okulary, nie widzę. Dalej balony. Nie ma. <laughs> Moneta. Dobra, jest. Jest moneta. Tu jest kolejna moneta. I jeszcze jedna. Okej. Dalej. Parasol. Nie, myślałam, że chyba nie mamy wygranej. Znaczy, zobaczymy oczywiście. Parasol. Parasol. Ja na, chyba nam będą blokować niestety. Dobra. Tak wzięłam na, pociesze, na, na pocieszenie i co? I nic nie wyjdzie. Klucz. Mamy kolejny klucz. Kolejny klucz. O matko, ile kluczy. Zobaczcie, jak się wysypało. I tu jeszcze jest jeden. I ostatni symbolek to motylek. A czy motylek nam coś da? Pewnie nas trochę poblokowały linie. O, o. Tu jest motylek. I tu jeszcze na górze motylek. Dobra. I co, jak myślicie? Chyba pusto jest, co? Chyba tak. Chyba nic nam z tego nie wyszło. Tu były jeszcze klapki. O. Które były tutaj. Ale klapki nam nic nie dają. A leżaka nie było? Tu mam takiego jednego leżaka samotnego. No, no, ma, dobra. Patrzymy na te kontrolne, co nam powiedzą. A mówią nam E N F. Zamiast end mamy E N F. Dobra.
No to przejdziemy do tego krótkiego podsumowania. No dobrze, kochani, jeżeli chodzi o dzisiejsze podsumowanie, dzisiejszy drapnik, no to jest bardzo, bardzo prosty, bo mamy i super linie, i szmaragdowe dolary, czyli dwie zdrapki, które są nowe, jedna jest nowa, a druga jest nowa zdrapka, wyszły nam na zero i mój dodatek w, w przepięknym kolorze ekstra linii niestety też dał nam zero, więc wkład na dzisiejszy odcinek to było czterdzieści złotych i wygraliśmy dosłownie nic, dosłownie zero. Także kochani, jeżeli Wam się filmik spodobał, to pamiętajcie o dawaniu łapki w górę, komentowaniu i subskrybujcie mój kanał. A my się widzimy już w kolejnych filmach na moim kanale. Jutro dostajecie Zdrapmas dwadzieścia trzy, w sobotę Zdrapmas dwadzieścia cztery, a w niedzielę podsumowanie Zdrapmasów. Także kochani, widzimy się już na moim kanale niedługo. Cześć i bajo!